Zadanie jest następujące. Zapisz w postaci wyrażenia algebraicznego. A. Liczbę o pięć większą od x. pięć większa, czyli dodajemy. Będzie x dodać pięć. B. Liczbę pięć razy, razy większą od x. Razy znaczy, że mnożymy. Będzie pięć razy x. Więc po prostu pięć x. Liczbę o dwa mniejszą od y. Czyli mamy y odjąć dwa, bo jest mniejsza. Tu mamy większą, to dodawanie. Mniejszą to odejmowanie. Liczbę dwa razy mniejszą od y. Razy mamy znowu i tu jest mniejszą, nie większą. Dlatego dzielimy od y. Więc będzie y podzielić na dwa lub y przez dwa, bo kreska ułamkowa to dzielenie. Połowę liczby a. To będzie jedna druga a lub a przez dwa, bo dzielimy na dwa. Liczbę k pomniejszoną o dziesięć. No to po prostu k odjąć dziesięć. Liczbę cztery razy mniejszą. Znowu mamy razy od kwadratu liczby n.
Kwadrat liczby n. Co to jest? To jest n do potęgi drugiej. Mamy kwadrat, czyli potęga druga. I liczbę cztery razy mniejszą to jest podzielić na cztery. Inaczej zapisujemy n kwadrat przez cztery. To wszystko. Powodzenia!